Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w szesnastym poniedziałku w Growboxie. U orchidei ten listek, ten najnowszy listek, ta rureczka właśnie w środku rośnie bardzo szybko. W zeszłym, w zeszłym tygodniu ledwo co żeśmy to widzieli, natomiast teraz, jak widzicie, to już jest naprawdę spora rurka. Gdzie jest moja ostrość? O, naprawdę spora rurka. Idźmy dalej. Tutaj jest alpinia. Jej najnowszy listek w pełnej krasie wygląda właśnie tak. Ja w końcu zmieniłam jej doniczkę, ale i tak niestety ona jest oparta troszeczkę w pewien sposób o growboxa, bo za cholerę nie chce mi się trzymać pionowo. Więc <laughs> przesadzanie jej było bardzo komiczne, bo musiałam to robić czterokrotnie i za każdym razem po prostu mi się wywracała, więc tragedia totalna. No ale jak widzicie, wygląda tak. Jest dobrze, teraz ma dużo większą doniczkę niż ta poprzednia, więc mam nadzieję, że na trochę jej wystarczy. Tutaj u draceny nic. Nic, zupełnie nic, totalnie nic, nuda. Lecimy dalej. Tutaj mamy monsterkę i u monsterki są nowiutkie listki. Tutaj na przykład jest jeden listek, tutaj jest drugi, tutaj jest trzeci. Ładnie, wszystko ładnie, ładnie. Wody uzupełniam, non stop jest jej tutaj bardzo dużo, bo jeżeli nie ma jej za dużo, to po prostu tutaj ten listek szczytowy totalnie mi oklapuje, więc muszę to bardzo, bardzo kontrolować. Natomiast tutaj u Epi, jak widzicie, też idzie liścioch. Też idzie liścioch, tak? No i teraz zobaczmy sobie, co jeszcze słychać w tym kieliszku. O, no bardzo dobrze tutaj słychać. Wydaje mi się, że jeżeli dzisiaj znajdę czas, to po prostu dosadzę to, co mamy tutaj. To dosadzę to tutaj, a jeśli nie znajdę dzisiaj czasu, no to jutro już koniecznie będę musiała na to znaleźć czas, bo tutaj już mamy naprawdę bardzo ładne korzonki, to nie ma na co czekać. No a cała ta roślinka w tym momencie prezentuje się tak, więc no w zasadzie nie najgorzej, niewiele się tutaj na niej zmieniło. Najważniejsze to zmiana, to korzenie. U aglaonemy, jak możecie zauważyć, jest listek. Zdaje mi się, że już w zeszłym tygodniu widzieliśmy jego taki mały zalążek. No natomiast teraz, to tutaj właśnie w tym miejscu, całkiem długaśny listek, najnowszy, natomiast tutaj w tym dolnym przyroście ja nie widzę jeszcze nic, więc nie wiem. No ale fajnie, no, chociaż tu będzie nowy listek. Jeżeli chodzi tutaj o tą dubię, to nie mam jak Wam tego pokazać, bo nie dam już rady tego tak przekręcić. No ale tutaj mamy kolejne nowe listki i tutaj z tej strony też są nowe listki, więc no całkiem fajnie to wygląda, szczególnie kiedy ja tutaj właśnie w tym miejscu postawię tą zroślichę Emerald Gem, to wtedy tego nie widać i widać tylko te większe listki. No ale tak to wygląda właśnie w całości, nie zasłonięte w żaden sposób. No całkiem ładnie, no tylko właśnie ona tak niefortunnie mi rośnie, bo zamiast rosnąć pionowo, to ona tak po prostu obkręca ten palik, co też jest zapewne trochę moją winą, bo jej po prostu na to pozwalam, więc jakby pokazywanie mi całej tej dubi w tym growboxie nie wychodzi, bo nie mogę przekręcać za bardzo tym palikiem, bo tutaj już jest lampa. <laughs> Więc to tak trochę, dlatego to właśnie tak wygląda. Dobra, lećmy dalej. Tutaj jest filo i on O, tutaj nowy listek tworzy, tam jeszcze nic nie widać. W sensie, wiecie, to jest taka tylko ta rurka, jeszcze tam nie widać tego listka, który by z tego wychodził, więc no na razie nie ma tam <clears throat> ani czego oglądać, ani czego kontrolować. Tak to właśnie wygląda. <clears throat> Przepraszam za chrypę. No i tutaj z tyłu jest ten listek no, w połowie zjedzony, w zasadzie to nie jest prawie cały zjedzony, nawet nie w połowie. No, no, no on będzie kaput, tak? Roślina go po prostu zrzuci i tyle. Tak to właśnie się prezentuje, tak to właśnie wygląda. Idźmy niżej. Tutaj jest filo. O, i to jest ten jego najnowszy listek, który znamy. To nic ciekawego, bo już to znamy. No i tutaj taki malusi, kolejny listeczek. Mam nadzieję, że będzie równie ładny jak poprzednie. Muszę dla niego palik wykombinować, bo robi coraz mniejsze listki, a tego to ja nie chcę. No i lecąc dalej, tutaj jest epipremnum, które oczywiście, o, najnowszy listek, tutaj najnowszy listek. Tak to właśnie wygląda. Też bardzo ładnie rośnie, ja go tu zakręcam właśnie w ten sposób, żeby dużo światła miał, żeby tu go rośliny nie przystawiały. Dieffenbachia i jej najnowszy listek, coraz większa ta rurka. Bardzo ładnie, bardzo mnie to cieszy, śliczna jest ta Dieffenbachia. O, tak to wygląda. Już jest naprawdę za duża. Za niedługo będziemy ją musieli stąd zabrać i zostanie nam sam ten kikut, bo ona naprawdę jest już za duża i robi bardzo duży cień pod swoimi liściami, przez co te roślinki, które są pod spodem, po prostu nie mają światła. No dobrze, lećmy dalej. Monstera, filodendron, kimkolwiek jesteś. Tutaj ten najnowszy listek, który już znamy z zeszłego tygodnia. I czy ja coś tutaj nowego widzę? Czy nie widzę? Nie, nic tutaj nowego nie widzę, także mm, mamy to, co mamy i jak na razie nic nowego w planie nie jest. Zobaczymy za tydzień w takim razie, co będzie nowego. Pandzioszka. U pandzioszki nic. Nic nowego nie widzę, żadnego nowego listka w drodze. Jeżeli gdzieś tam jakiś jest, to jest tak strasznie mały, że go po prostu nie widzę. No a na tą chwilę ona wygląda tak, czyli też nie najgorzej, bardzo ładne listki. Zresztą wszystkie rośliny od Nelly są bardzo ładne, no. Poza tą draceną, która strzeliła focha i nie robi nic. <laughs> U Reginki nowy listek. E, wiemy już o nim, <laughs> bo widzieliśmy rurkę w zeszłym tygodniu. Taki wykręcony. O, ja tutaj delikatnie Wam pokazuję. Taki właśnie wykręcony. Dopiero on się otwiera, ale śliczny ma kolor. No i tak wyglądają te poprzednie liściuszki. No ładna ta Reginka, bardzo mi się podoba jej ten kol- różowy kolor. Mam nadzieję, że nie zrobi mi numeru i normalnie rozwinie ten liść. No kikuta nic takiego ciekawego się nie dzieje. Tutaj ta rureczka, którą znamy z zeszłego tygodnia, jest troszeczkę większa, więc rośnie. No tutaj no nic ciekawego nie ma o czym gadać. No i tutaj Filo pokazuje, że wciąż jest, żyje, robi nowe listki jak najbardziej. Tutaj na przykład widzę nowy listek.
No, no ale u niego, no, <clears throat> jak na razie też nie jest nic ciekawego i przez dłuższy czas nie będzie nic ciekawego, dopóki on po prostu nie dorośnie i nie będzie robił nam takich tych ślicznych, powcinanych liści. No na razie po prostu jest nuda, więc idźmy do filodendrona. A u Filka wygląda na to, że tutaj nowy listek idzie, ale wydaje mi się, że ten już taki malutki listeczek widzieliśmy w zeszłym tygodniu. Natomiast tutaj jest najnowszy listek, który już się cały, cały otworzył, ale jeszcze jest taki, wiecie, transparentny, więc nie bardzo na nim widać te wzorki. No i tutaj już prawie całkowicie ściemniały, bo to nawet czuć w dotyku, że się robi coraz starszy ten listek, ten, którego już znamy, no ładnie jest wybarwiony. No i tutaj na dole, o, widzicie? Bardzo jasny zielony listek, to jest najnowszy listek właśnie w tym dolnym przyroście. Tak więc i ten filo rośnie bardzo, bardzo ładnie. No ja jestem naprawdę zadowolona. Za czterdzieści pięć złotych? Bardzo fajnie jak na razie. Marudziłam na te epi i marudziłam, aż w końcu się obraziło, bo nie widzę żadnego nowego liścia. <laughs> Tak sobie tutaj zerkam, patrzę i nigdzie nie widzę zalążka nowego listka, tak więc no, no obraziła się na mnie roślinka. No przepraszam cię, ale słuchaj, no nie wybarwiasz się, moja droga. Albo ja zostałam oszukana, <laughs> albo coś jest z tobą nie tak, bo ja chcę swoje wybarwienie. No nie, no nic się tutaj nie dzieje, tak więc nuda straszna. Może w przyszłym tygodniu zobaczymy coś ciekawego. No na tą chwilę po prostu prezentuje się tak po prostu zielone listki. Co jakiś czas tam jakaś tam taka delikatna ciapeczka, no ale no to zdecydowanie nie jestem, no czym być powinno, nie wybarwia mi się to niestety. Nowej doniczki doczekał się również konfetti, <laughs> bo już miał tak bardzo długie korzenie, że było mi go szkoda, więc wsadziłam go do nowej doniczki i teraz będzie elegancko. No i tutaj mamy najnowszy listek, prawie cały zielony, cały jak widzicie w różowych piegach i tylko tutaj jedno uszko takie lekko różowe. Bardzo to urocze, bardzo sympatyczne, tak to właśnie wygląda. No żadnego nowego listka jeszcze nie widzę, no ale jakby ten jest najnowszy, więc trzeba chwilę poczekać. No i tutaj szybki rzut oka standardowo dla tej jednej mojej biednej pani, że, że no moje listki tematyczne, które dostałam, jak najbardziej są i no nie dzieje się z nimi nic złego. O, śliczne te konfetti, cudne. No i Emerald Gem. Już jest tak bardzo gęsty, że generalnie pokazywanie Wam nowych liści przysparza mi coraz więcej problemów. Zdaje mi się, że to będzie nowy listek, bo tak widzę po prostu po kolorze, że jest dużo, dużo jaśniejszy. Ze zmian jakichś takich dziwnych to ten tutaj robi się, jak widzicie, transparentny, roślina będzie go zrzucać, no ale jakby też nie ma co się dziwić, bo kiedy światło na niego pada właśnie tutaj od góry, nic nie widzę, co pokazuje, więc mam nadzieję, że pokazuje dobrze. Kiedy światło pada po prostu tutaj od niego, na niego od góry, no to jakby tutaj te wszystkie dolne partie są po prostu zbyt zacienione, więc no dla tak bardzo białego listka no to nie jest nic dobrego i po prostu go zrzuci. Czy jest tutaj coś nowego, coś ciekawego? Jest jedna rureczka, o tutaj taka.
Mm-hmm. Czy my coś tutaj jeszcze mamy? No nie, nic tutaj już ciekawego takiego nie mamy, no ale cały w sobie prezentuje się pięknie, no po prostu cudownie, szczególnie te listki takie limonkowe. No dla mnie to jest coś wspaniałego, to tak niesamowicie wygląda w tym pełnym takim bukiecie, gdzie nagle są właśnie tutaj jeden, tutaj drugi, totalnie limonkowy liść i to jeszcze z tak piękną wariegacją. No coś cudownego, ja każdemu polecam tą roślinę, zamiast tych bardzo drogich monster wystarczy sobie zakupić kawałek tego Emerald Gem i zobaczcie, jaką to robi robotę. Przepraszam, to mi Lusia skacze po wyrku. Na wyrko i z wyrka i na wyrko i z powrotem, <laughs> więc przepraszam. No w każdym razie sami zobaczcie, sami, sami to ocencie, jak to wygląda, no to robi robotę. No i ostatni chabaś Aglaonema bida, no wygląda bidnie, dalej wygląda bidnie, nic tutaj nie rośnie, nic tutaj się nie zmienia. Może troszeczkę jakby delikatnie ten, ten listek, o ten jakby ten właśnie najnowszy, może jakby troszeczkę bardziej się rozłożył, ale ba- bardzo jest to możliwe, że to po prostu mój rozum płata mi figiel i wcale się to nie wydarzyło. Tak więc nie wiem, zastanawiam się, czy jej nie wyjąć z tego, nie sprawdzić korzeni i po prostu nie dać jej na razie w metodę prysznicową. Może to jej troszeczkę przyspieszy, zamiast stanie w tym nawozie, w sensie wiecie, w osłonce z wodą, z nawozem, nie mam zielonego pojęcia, co z nią zrobić. No liczyłam na to, że ogarnie się i coś tutaj zacznie się tworzyć, natomiast nie tworzy się nic. Więc, więc chyba faktycznie zajrzę tam dziś bądź jutro i zobaczę, co się dzieje, bo też jak ostatnio tutaj byłam i dolewałam wody, w sensie uzupełniałam wodę, no to nie widziałam, żeby te korzonki mi dalej rosły, czyli to samo co w zeszłym tygodniu, gdzie wcześniej widziałam, że korzonki rosną, w zeszłym tygodniu już nie widziałam, żeby rosły i teraz też nie widzę, żeby rosły, więc coś tutaj mi się, kurczę, zatrzymało. Ona jest piękna i cudowna. No ta Bidadari, ta odmiana, no to to jest moje love totalne, no uwielbiam ją, więc nie chciałabym, żeby umarła. No ale trudno, jeżeli umrze, to poszukam drugiej, ale może ją wtedy zamówię wtedy, kiedy na pewno będzie ciepło, na wszelki wypadek, jakby InPost znowu miał mi rozpieprzyć paczkę. Swoją drogą um, bardzo ciekawa sprawa, bo dzwonię do InPostu, um, bo już minęło trzydzieści dni od zgłoszenia, a oni mi wciąż mówią, że oni jeszcze nie wiedzą. Więc nie wiem, co mam zrobić, reklamację na reklamację, nie wiem, to jest w ogóle jakiś kosmos, żeby dogadać się z tym InPostem. Nigdy wcześniej nie miałam problemu, a teraz nagle jak problem jest, to się okazuje, że nawet się z nimi dogadać w żaden sposób nie można, więc nie wiem. Um, trochę to nie fair, że oni za, zatrudniają kurierów, którzy niszczą paczki i co? I to tyle? I ja mam zapłacić za to? A jakby to, co jest w środku, zostało uszkodzone, to co? Dalej by był problem? Dalej oni by nie brali odpowiedzialności za to, co zrobił ich kurier? No w ogóle to jest tak strasznie niedorzeczne, że w ogóle w głowie mi się to nie mieści.
No dobrze, no ale koniec tego marudzenia, tak to właśnie wygląda prawie w pełnej krasie. Ja jestem bardzo zadowolona i powiem Wam szczerze, że to jest szesnasty tydzień, szesnasty poniedziałek i, i jak sobie zerkam na te takie pierwsze filmiki, w sensie pierwsze tygodnie, to te roślinki były takie tycie, a teraz kurczę szesnaście tygodni, a tu już jest tak strasznie gęsto, tak super wszystko rośnie i jeszcze ja przecież tnę te rośliny i ukorzeniam i non stop coś się tutaj dzieje, więc generalnie no powiem Wam szczerze, bardzo podoba mi się ta seria i bardzo fajnie mi się tutaj przychodzi i wszystko się to mm, sprawdza co tydzień, co rośnie, co nie rośnie. E, no, na super plus ta orchidea. No to jest coś pięknego, ten liść, który wychodzi z tego liścia. To jest tak fantastycznie, ojej, no naprawdę, jeszcze ubarwienie tej rośliny. Powiem Wam szczerze, że aż brak mi słów, a tyle powiedzieć bym chciała. Oczywiście standardowo zobaczymy się w czwartek z jakimś filmikiem i wydaje mi się, że za-, zobaczymy, co tam słychać u Zizi Planta, w sensie u Zamiokulkasa, bo dawno go nie widzieliśmy, a że tak powiem, nie mam innego pomysłu na filmik. Nie wiem, co mogłabym innego Wam pokazać, więc wydaje mi się, że skoro nie wiem co, to może właśnie Zizi Planta, bo też o to było sporo pytań, co tam u niego, czy on rośnie, czy nie rośnie. No i dużo się wydarzyło, więc to Wam w czwartek pokażę. Życzę Wam bardzo udanego tygodnia, no i ze względu na to, że dzisiaj jest poniedziałek, czternastego lutego, walentynki, to życzę Wam dzisiaj tak totalnie, specjalnie, super sympatycznego poniedziałku. Mimo że wiem, że poniedziałki nie są lekkie dla nas wszystkich, ale może dzięki temu, że dzisiaj są walentynki, to ten dzień będzie naprawdę super, taki wiecie, sympatyczny, lovelowy. No dobra, do zobaczenia w czwartek i pozdrawiam. Pa!